Witam wszystkie zodiakalne lwy z horoskopem na następny tydzień. Zobaczymy, jaki będzie czas dla lwa dzień po dniu, od poniedziałku do niedzieli. Każdy poszczególny dzień. Chciałabym sprawdzić energię i oczywiście później energię pracy w sprawach zawodowych i w miłości. Lew. Horoskop tygodniowy. Lew. Lew, horoskop tygodniowy. Poniedziałek. Poniedziałek. Kombinujemy. Wtorek. Środa u lwa. Czwartek. Piątek. Sobota i niedziela. Jaka energia jest w niedzielę? Widoczna? Widoczna, kochani. I teraz tak. <clears throat> Na samym początku zobaczcie poniedziałek. Pierwsza sprawa to jest to, żebyście uważali na wszystko, co jest dla Was drogocenne, żeby ktoś Wam czegoś nie zwinął, nie ukradł. Bo jednak y, to jest karta kradzieży. Także na kradzież uważajcie, zamykajcie wszystko, pilnujcie swoich rzeczy, gdzieś wychodzicie, y, bo tutaj jest jednak zagrożenie, że w poniedziałek może Wam coś zginąć. Choćby nawet pomysł, który jest gdzieś zapisany i ktoś sobie przeczyta i go użyje. Także wszystko. Na to uważajcie. Też na to, żeby ktoś Was nie chciał oszukać w jakichś sprawach. Szczególnie jeżeli coś ym, gdzieś tam w jakichś urzędach, czy gdzieś coś załatwiacie, tak? To też patrzcie, żeby wszystko przeczytać, to co podpisujecie, no bo takie kombinowanie w waszą stronę to no, trzeba mieć się na baczności, ale to może być też twoja energia, także lew może chcieć sam pokombinować. Tutaj to już ja nie będę mówiła na coś uważać, bo to zostawiam dla twojego sumienia, tak? To, że tu jest jakieś kombinowanie tego dnia. Wtorek. Wtorek się pokazuje, że jest decyzja dla ciebie do podjęcia, ale niestety tej decyzji nie będziesz potrafił podjąć, ponieważ dużo będziesz o tym myślał, o tym wyborze, który przed tobą jest we wtorek i, i niestety albo nie będziesz miał całego obrazu i z tego powodu nie będziesz mógł jej podjąć, albo będziesz się bał, będziesz się wahał. Także tutaj o czymś myślisz, chcesz coś zrobić, może to być wybór między na przykład um, No wiesz, to jest jeden tylko dzień. Jaki to może być wybór? Chociaż niektóre osoby mogą myśleć o tym na przykład, o, wrócić do domu, zostać gdzie jestem, wyjechać, być tu gdzie jestem, tak? Być w tej pracy, yy, poszukać innej. Także to będą może różne wybory, albo tylko jeden, ale jednak będzie trudny i go nie podejmiesz. To jest takie troszeczkę e, zmarnowany czas tego dnia, myślenie o tym czymś, ponieważ i tak nic jakby z tego finał finałowo nie będzie. To znaczy widzę, że jest przy, w tobie już tak od początku tygodnia coś ważnego, co musisz podjąć. Ale dlaczego, dlaczego właśnie nie udaje ci się podjąć tej decyzji? Dlaczego się boisz? Czy masz złych y, jakichś doradców, tak? Czy jakieś lęki w tobie są, traumy czy coś? No przez to jednak nie potrafisz ruszyć, podjąć tej decyzji. Jest dla ciebie za trudna po prostu. Środa. Środa to jest dzień marzeń, tak naprawdę, ale też dobrej intuicji. I tutaj jest dobry czas, żeby posłuchać swojego wewnętrznego głosu, podobnie jak w arcykapłance. Tak, tak samo w księżycu. Posłuchać y, swojego wewnętrznego głosu, odczucia, tak? Y, zanurzyć się w tej ciszy, y, pomedytować nawet dla lwa i y, zobaczyć, co cię może olśni. Po takim dniu możliwe, że to jest bardzo ci wskazane, żeby właśnie nie szukać odpowiedzi w świecie zewnętrznym, tylko poszukać jej w sobie. I, i teraz tak, jeżeli, e, pamiętajcie, księżyc to jest psychika, tak? Psychika nasza. Nie musimy tutaj iść do żadnego y, doradcy, ani psychologa, ani psychiatry, tylko chodzi o to, że my sami kontrolujemy to, co jest w naszej głowie. Dlatego warto przyjrzeć się w środę, co ci będzie przychodziło na myśl, jakie drogowskazy zauważysz, jakie wyjścia z sytuacji, bo powinieneś jednak posłuchać swojego wewnętrznego przeczucia, głosu w środę. Uważaj też na sytuacje, które są nie do końca jasne, jeżeli to ma być coś na twoją korzyść, tak, chcesz, żeby wyciągnąć z tego jakieś korzyści, dobre rzeczy, to staraj się wszystko sprawdzić, przeczytać, żeby wszystko tego dnia było dla ciebie oczywiste, jasne, co ty postępujesz, jak postępujesz, co robisz, żeby potem nie było jakiejś ukrytej niespodzianki.
Że się okaże, że zrobiłeś coś, ale czegoś nie widziałeś tego dnia. Bo księżyc jednak wprowadza dla nas taką aurę tajemniczości, czegoś zakrytego. Wiadomo, przy księżycu tak jest noc, nie widzimy wszystkiego, jak wygląda. Czekamy na dzień, tak, na słoneczko. Dlatego jak jest księżyc, no niestety nie dostrzegamy wszystkiego takim, jakim to jest. E, możemy tutaj na przykład coś zobaczyć w tym, w tym świetle księżyca. Zauważyłeś kiedyś, jak idziesz wieczorem i coś ci się wydaje, jakaś o zmroku, że jakaś postać czy coś, a się okazuje, że to drzewo, także no błędnie coś możemy odebrać, bo no nie widzimy za bardzo. Dlatego to są też różne sytuacje, że nie za bardzo są widoczne. Musimy poczekać, może na następny dzień, może sprawdzić, żeby ujrzeć to takim, jakim jest. W środę też, kochani, um, uważajcie na, w parach, szczególnie w związkach, na takie sytuacje um, właśnie w rodzinie, w związkach, kiedy coś nie jest jasne i możemy kogoś osądzić, oczernić albo podejrzewać. No może przyjść takie tutaj taka energia właśnie. Taki ciekawy dzień, prawda? Ale wiecie w, jaki, w jakim sensie ciekawy? Dla nas samych jest najbardziej ciekawy. Gorzej jak tu mają do czynienia z tym dniem ludzie, to wtedy nam się wydaje wszystko takie, mm, to się rozpływa, nie widzimy do końca tego i potem mogą przyjść to konsekwencje tego dnia. Dlatego jak przebywamy środa sami z sobą, to jest w porządku, bo mamy czas na przemyślenia, ale jak przebywamy z ludźmi, to czasami pewne słowa się wydają nam jakieś niejasne, wiecie o co chodzi. Także w samotności to jest rewelacyjny dzień, wśród ludzi nie do końca. Lew, czwartek, cudowny czas, czas z rodziną, poświęcenie rodzinie, rozmowy. Może tutaj tego dnia akurat zadzwonisz do kogoś, do jakiegoś członka rodziny, na przykład jak mieszkasz daleko, to do rodziców, dziadków czy do dzieci. Także tutaj może być jakieś spotkanie rodzinne, możecie rozmawiać o jakichś takich większych sprawach, powiedzmy o jakimś o dziedziczeniu czegoś, tak? O budowaniu czegoś, no sprawy materialne, karta typowo materialna, także w czwartek lew skupia się na pewno na pieniądzach. Pieniądze, ale w tle gdzieś jest ta rodzina, że robię to dla rodziny. Wszystko to, co robię, robię dla rodziny, dla przyszłości, dla moich dzieci kiedyś w przyszłości. I mamy tutaj piątek. Piątek, odchodzenie od zmartwień. Widzę, że to, co najgorsze, to mija bardzo szybko w środę, może po Twoich przemyśleniach, bo w piątek stajesz na nogi.
<clears throat> Dziesiątka mieczy e, z reguły jest interpretowaną kartą, że największy ból, ale ten ból już jest. Już on jest w tobie. Bo zauważ na tej karcie, że ta osoba nie leży, ona nie cierpi, ona nie ma mieczy wbitych czy coś, tylko ona sobie wstaje i odchodzi, tak? To znaczy, że wszystko jest w porządku, ona odchodzi. I teraz, jak ja to zawsze czuję tą kartę, że to, co najgorsze jest za tobą, za nami jest najgorsze. I teraz idziemy do czegoś nowego. Było coś niefajnego, coś, co nas zabolało, ale teraz w piątek lew dochodzi do wniosku, że tego więcej w swoim życiu nie ma. Trzeba wstać, się otrzepać z kurzu i ruszyć do przodu. Nie ma co się mazać, płakać nad czymś, tylko się wziąć w garść. To jest właśnie taka energia. Jeśli chodzi o y, sobotę, to sobotę tutaj prawdopodobnie dostaniesz jakieś wiadomości. Te wiadomości to są urzędowe bardziej, z jakimiś sprawami. Nie wiem, czy listonosz do ciebie chodzi w sobotę, ale może to być wiadomość w mailach, także sprawdź swoją skrzynkę mailową, bo może tam być jakaś wiadomość bardzo ważna, którą, nie wiem, wpadła do spamu na przykład, bo dlaczego to sobota jest, kto w sobotę wysyła? Może akurat dojdzie w sobotę, tak? Tutaj w sobotę, chyba że to jest list już gotowy, wiadomość, którą będziesz yy, otwierał i będziesz nad tym już się zastanawiał, coś zrobić. Coś takiego czuć z urzędami, ale też w sobotę lew robi plany. Plany takie na spokojnie, pomalutku, kroczek po kroczku. Tego dnia zastanawiasz się nad przyszłością, nad swoim celem. Bardzo dobra karta, dobrze się czujesz, yy, czujesz się pewny, panem swojego losu i masz plan. Bardzo dobra energia. W niedzielę pojawia się osoba, która ci bardzo chętnie pomoże. Pomoc będzie płynąca z serca, bezinteresowna, nic za to ta osoba nie będzie chciała. Ona ci po prostu jest przy tobie albo pojawi się tego dnia i wiedz, że to jest twój przyjaciel. To jest osoba, która widzi ciebie, tak? I ona chce ci pomóc z dobroci serca. Po prostu ciebie obserwowała i zauważyła, że ty potrzebujesz w czymś pomocy. Może to być pomoc słowna, może to być rada, no nie musi być pieniężna oczywiście, chociaż może być y, jakaś rada powiązana z tym, zróbmy to, żeby było lepiej. I może coś finansowo tam, że zróbmy tak, także rada może być każdego rodzaju.
Jeśli chodzi o rodzinę, o pracę, o pieniądze, o karierę, o zdrowie, no wszystko to, co jest tutaj w świecie materialnym. Także ta osoba pojawia się z tą radą fizycznie lub w jakiś sposób ty z nią się skontaktujesz, nie wiem, pisząc do niej albo ona do ciebie. Także wiedz, że z kim będziesz rozmawiał w niedzielę, to ta osoba jest twoim na ten moment dobrym przyjacielem. Zobaczymy sobie u lwa, co w sferze zawodowej. Lew, sfera zawodowa, pieniądze i tu inne sprawy. Dobrze jest. Tutaj karta wskazuje na to, że w tym czasie y, trzeba oszczędzać, wziąć się do pracy. Jak widzicie, czwórka donarów i ósemka donarów. To nie jest czas na odpoczynek w tym tygodniu, tylko na przemyślenie, jak ym, osiągnąć jakiś swój cel. No masz pewnie jakiś tam cel. Lwy są bardzo ambitne, także one lubią wygodę i lubią jak wszystko. Są hojne. <laughs> Lew jest hojny, on nie żałuje niczego, on bardzo chętnie się podzieli, ale lubi mieć. I tutaj karta mówi, żeby oszczędzać, żeby nie wydawać w tym tygodniu. Raczej pieniądze są Ci potrzebne u Ciebie, na Twoim koncie, w Twoim portfelu. I nawet jeżeli czasami masz ochotę poddać się, jesteś zmęczony, już tyle pracujesz, to wiedz, że jesteś blisko tego sukcesu, na przykład żeby spłacić długi, czy żeby coś zarobić. Także karty mówią: pracuj, pracuj, praca jest Ci bardzo potrzebna. W miłości, w miłości u lwa, w miłości też jest spokojnie dobrze. Osoby, które są w związkach, prawdopodobnie będą miały cudowny czas. Osoby, które były pokłócone, się pewnie pogodzą. Single będą marzyć o swoim księciu lub księżniczce. No możliwe, że z tych marzeń w końcu wyjdą i pójdą i będą coś robić, bo już tutaj widać, że się pojawia taka energia <gasps> wzdychania, jak to fajnie by było mieć tą miłość przy sobie, tak? Także yy, tydzień jest ciekawy dla Was bardzo, yy, z tym, że yy, kochani, w piątek pamiętajcie, że mogą przyjść właśnie te myśli takie, ale odgońcie je, te mroczne myśli, jak tutaj te kruki, ptaki, czy tam wrony czarne, yy, i odpędźcie je, wstajcie, weźcie się w garść i do dzieła, tak? Ktoś Wam pomoże, yy, pomoże Wam w jakiś sposób, jeżeli potrzebujecie tej pomocy, bo też bywa czasami, że jeżeli Ty jesteś osobą yy, w miarę silną, tak, i wszystko dobrze u Ciebie, to w niedzielę może ktoś chcieć od Ciebie pomocy. To pamiętaj, bo to działa w dwie strony.
Jeżeli Ty nie, nie potrzebujesz pomocy i się zastanawiasz, jak ja mówiłam do Ciebie, hmm, co to za pomoc, to może ktoś od Ciebie chcieć tej pomocy. Ta osoba nie zawsze powie, że chce, ale ona będzie i gdy będziesz z nią rozmawiać, wyczujesz między wierszami, że ona coś chce. To pamiętaj o tym. Życzę dla lwów cudownego tygodnia. Dziękuję dla tych, co zostawili komentarz i łapkę w górę. Miejcie cudowny czas. Buziaczki, pa pa!